Dobra, ale to możesz mi powiedzieć w ogóle, po co my robimy próbę twojego pogrzebu?
Ponieważ, Tadeusz, nie wiadomo, czy to nie ja będę pierwszy.
A, wiad- a wiadomo, kto będzie pierwszy. A może ja, a może Adam.
Tata, ja to na pewno nie. Ja to się bardzo dobrze czuję. Ostatnio nawet co robiłem badania, o, nawet przy sobie mam wyniki, ale powiem wam, wyniki to mam zajebiste. <laughs> Kurde, wszystko ponad normę.
No. Ale powiem ci pięknie, czerwoniutko,
No. Lekarka jak je zobaczyła, to powiedziała, że w życiu takich wyników nie widziała. Powiedziała, że mam objętość płuc jak u noworodka. O, patrz, zobacz, tu cholesterol, no co prawda trochę ponad normę.
ale zawsze.
No, ale już ta biriburina to...
Co?
Biriburina.
Ko-